Serdecznie wszystkich was witamy. Za chwilę będzie coś do rymu. Bez tuż piękniście zapraszamy.
Ale kaj?
Dyć na program Niedziela po naszymu.
T V T.
Niedziela po naszymu.
Witamy, witamy Was pięknie w niedzieli po naszemu dwudziestego pierwszego czerwca.
Dzisiejszy program jest zrealizowany przy współpracy z producentem lodów Bravita z Połomie.
Na lody jeszcze przyjdzie czas. A teraz najwyższy czas na wysłuchanie życzeń, które w tym tygodniu, w tym tygodniu przyszły do naszej redakcji.
Tuż dejcie se pozór w Marklowicach. Pan Damian Dragon szesnastego czerwca obchodził pięćdziesiąte urodziny. Wczoraj bawiliśmy się u ciebie na urodzinach, więc przyjmij od nas jeszcze życzenia. Takie to szczere, proste życzenia, pięćdziesięciolecie twego urodzenia. Wiele uśmiechów, a mało złości, długich lat życia w szczęśliwości. Dobrego zdrowia i pomyślności, jak najmniej smutków, dużo radości. Dużo przygód, morza wrażeń, moc słodyczy, nic goryczy. Tego tobie rodzina, Bochynek, Iskra oraz Rudolf Konieczny życzy.
To były życzenia, a teraz pieśniczka. Posłuchajcie.
To już nie synek z głową wśród chmur, lecz mocny chłop, jak koń, jak mur. Wszyscy już wiedzą, wcale nie skrycie, teraz dopiero zaczyna się życie. Pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat, teraz dopiero otwiera się świat. Czy ci dobrze, czy ci źle, ty uśmiechnij się i śmiej, bo z uśmiechem żyć jest lżej. Bawić się, bo jeszcze czas, każda pora dobro jest, więc zaczynaj jeszcze raz. Żonka ci zawsze jak słonko świeci, razem minęło dwadzieścia pięć lat. Ty jeszcze chcesz, nie czekaj więc, zróbcie coś razem, choć jeszcze raz. Pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat, teraz dopiero otwiera się świat. Czy ci dobrze, czy ci źle, ty uśmiechnij się i śmiej, bo z uśmiechem żyć jest lżej. Bawić się, bo jeszcze czas, każda pora dobro jest, Więc zaczynaj jeszcze raz. Może ktoś powie, żeś stary chłop, całkiem jałowy, do stu gotowy, lecz płeć przeciwno, zgodnie to przyzno, prawdziwy facet, super mężczyzna. Pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat, teraz dopiero otwiera się świat. Czy ci dobrze, czy ci źle, ty uśmiechnij się i śmiej, bo z uśmiechem żyć jest lżej. Bawić się, bo jeszcze czas, każda pora dobro jest, więc zaczynaj jeszcze raz. Pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat, teraz dopiero otwiera się świat. Czy ci dobrze, czy ci źle, ty uśmiechnij się i śmiej, bo z uśmiechem żyć jest lżej. Bawić się, bo jeszcze czas, każda pora dobro jest, więc zaczynaj jeszcze raz.
dziewiętnastego czerwca swoje osiemnaste urodziny obchodził pan Daniel Jordan ze Zwonowic. Jak ptak śpiewający o mgły błękicie, jak kwiat, w którym nagle budzi się życie, jak złote marzenie, co nie chce się spełnić, jak kolorowanka, którą trzeba zapełnić, jak różowy pokoik, którego słońce opromienia, tak jak ślą ci najlepsze życzenia rodzice. Krystyna i Bogusław, brat Dominik, dziadkowie Krystyna i Ginter, wujkowie Marek, Zenon i Mirosław z rodzinami. Zaś dwudziestego szóstego czerwca swoje czterdzieste urodziny będzie obchodziła pani Krystyna Jordan, też ze Zwonowic. Wszystkiego najlepszego. Te życzenia zaś ślą mąż Bogusław, synowie Daniel i Dominik, teściowie Krystyna i Ginter, szwagrowie Marek, Zenon i Mirosław z rodzinami.
Tuż do solenizantów teraz pieśniczka Hejo Polka. Zaśpiewa ją Leszek Filec i przyjaciele.
Już gitara brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby ruby ton. Ktoś we szlak coś grznie, na basie struny rwie. To przeca skoczno polka gro, co dziś rozbawi cię.
Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. Taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. W rytmie oberpolki śpiewasz ty i jo. Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. I od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działki piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie hopy ryczą. No bo hejo, Polka już tak ma. Grej, muzyczko, grej, ty radość budzisz w nos. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze je zabawa na sto dwa. Więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. Taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. W rytmie oberpolki śpiewasz ty i jo. Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. I od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działki piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie hopy ryczą. No bo hejo, Polka już tak ma. Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. Taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. W rytmie oberpolki śpiewasz ty i jo. Hej jo, hej, hej, ja, hej jo. I od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działki piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie hopy ryczą. No bo hejo, Polka już tak ma. Oj mo.
A terozki życzenia dla jubilatów. Dla Bożeny i Dariusza Filec ze Świerklan Dolnych. Za wami, kochani, dwadzieścia lat. Dla jednych to długa droga, to czasu także olbrzymi szmat, tak długi prawie jak stonoga. Dla innych zaś to tylko chwila, jedno malutkie drgnięcie powieki, bo czymże jest przy tysiącach jedna mila lub jedna dwudziestka przez wieki.
I wam ten czas szybko zleciał, nim się obejrzeć zdążyliście. Tak jakby piękny ptak przeleciał, a wiatr rozdmuchał zeschłe liście. Choć jedno dwadzieścia już za wami, odkąd wspólnie przeżywacie codzienne radości i smutki. Przyjmijcie najlepsze życzenia. Spełnienia wszystkich planów i marzeń, także tych głęboko skrytych w waszych sercach. Życzą rodzice, siostra Basia z rodziną, brat Grzegorz z rodziną i brat Łukasz.
Te życzenia też są skierowane do jubilatów. W Świerklanach na Górnośląskiej mieszkają Henia i Stefanek, którzy świętują dwudziestą piątą rocznicę ślubu. Z tej to okazji składamy im życzenia. Kochani, macie szczęście jak się patrzy. Lata lecą jak na dwa, trzy. Wciąż uczucia w was goreją i serduszka wam się śmieją. Trwajcie razem całe życie, każdy tego pragnie skrycie. Niech na zawsze tak zostanie. Wspólne plany i śniadanie. Cieszcie się tym, co jest małe, z tego życie wasze całe. Trwajcie zawsze w Bożej wierze. Pan Bóg was obdarza szczerze. Moc przysięgi to jest siła, Bogu zawsze bardzo, bardzo miła. Tego życzą rodzice Marysia i Roman, siostra Teresa z mężem Bartkiem oraz Dorotka i Łukasz z Iwoną.
A dla jubilatów zaśpiewa Oxford Duo w pieśniczce Gorzko-słodka miłość.
Gdy szczęścia urywa się nić, próbujesz okłamać się sam, że bez niej można żyć. Do świata uśmiecha się twarz, choć dusza rozdarta na pół i zadrę w sercu masz. Od wspomnień uwolnić się chcesz, ciągle boli, ale wiesz, była piękna, gorzko-słodka, wielka miłość. Przychodzi kiedy chce, kiedy ją spotkasz, porwie cię. Zostanie albo nie, z dnia na dzień dowiesz się.
Odchodzi, kiedy chce i powraca na chwilę, dwie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. W miłości nie liczy się czas. Kto kochał prawdziwie, ten wie, na zawsze zmienia nas. Gdy sponczka rozkwitnie jak kwiat, to trzeba ją chronić jak skarb, a może trwać sto lat. Jak zniknie, to czegoś ci brak, kiedy poznasz raz ten smak. Gdy cię spotka gorzko-słodka wielka miłość. Przychodzi, kiedy chce, kiedy ją spotkasz, porwie cię. Zostanie albo nie, z dnia na dzień dowiesz się. Odchodzi, kiedy chce i powraca na chwilę, dwie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie.
Uwaga, uwaga, biertutowy. Jest taki zwyczaj na Śląsku, że w dniu urodzin każdy składa tobie życzenia. szesnastego czerwca mój mąż, nasz tata, teść i dziadziuś Józef Flik obchodzi siedemdziesiąte urodziny. Niech ci zdrowie dopisze, a uśmiech niech nie znika z twarzy. Błogosławieństwa Bożego, dnia bez trosk i smutku, a Matka Częstochowska niech wyprosi dużo łask, czego tobie potrzeba. Tego życzy żona Kornelia, teściowa Anna, Ewa z Grzegorzem, Marek z Magdą, Andrzej z Iwoną, wnuczki Ania i Marta i wnuki Tomek, Mateusz i Kamil oraz Marta Bugla, Jola, Mirek i Marcin.
Zaśpiewo zespół Duo Feniks Życzymy szczęścia.
Siadamy przy rodzinnym stole, bo to szczególny jest twój dzień. Już oczka mrugają w rosole, a na torcie pyszni się krem. Prezenty, życzenia, owacje. Niech gwiazdka nie zagaśnie przez sto lat, a róże jak zawsze w wazonie. I wszyscy śpiewają tak. Życzymy ci, życzymy szczęścia. Niech Bóg w opiece ma twój dom. Na wszystkich życiowych zakrętach podaje swą ojcowską dłoń. Życzymy ci, życzymy szczęścia. Bez niego jest tak trudno żyć. Więc spróbuj słowa te pamiętać na wszystkie zwyczajne dni. Toastom dziś nie będzie końca. Ze szczęściem się nie trzeba przecież kryć, bo w lampkach są promyki słońca. Ze słońcem weselej żyć. A kiedy śpiewy już umilkną, kolejny się rozpocznie znowu dzień. Pomyślisz, że warto z rodzinką raz w roku swój przypomnieć wiek.
Życzymy ci, życzymy szczęścia. Niech Bóg w opiece ma twój dom. Na wszystkich życiowych zakrętach podaje swą ojcowską dłoń. Życzymy ci, życzymy szczęścia. Bez niego jest tak trudno żyć. Więc spróbuj słowa te pamiętać na wszystkie zwyczajne dni.
Dejcie se pozór w Bytomiu. Życzenia dla taty Reinolda. Z okazji twojego święta, za wczoraj i za dziś, każdym czułym serca uderzeniem i każdym z niego płynącym życzeniem zdrowia, sił i codziennej radości wraz ze słowami największej wdzięczności. Za wszystkie dla mnie trudy i starania składam ci dzisiaj podziękowania. Kochanemu tacie, Ewa.
Do tych życzeń dołączona też jest dedykacja muzyczna.
Teraz już wiem, że w moim sercu będziesz ty. Chcę z tobą być na dobre i na złe. Teraz już wiem, że dziś mi nie uciekniesz. Przytula cię, śpiewając słowa te. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, bo przecież to nic złego. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, jeszcze jednego. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, dzióbka słodkiego. Bo drogie panie, kto dzióbka dostanie, ze szczęścia fruwać chce jak ptak. Bo drogie panie, kto dzióbka dostanie, docenią życia smak.
Teraz już wiem, co najfajniejsze w tobie jest. Twych oczu blask i słodki uśmiech twój. Teraz już wiem, że życie mam wspaniałe. Dej dzióbka mi, to lek na szare dni. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, bo przecież to nic złego. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, jeszcze jednego. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, dzióbka słodkiego. Bo drogie panie, kto dzióbka dostanie, ze szczęścia fruwać chce jak ptak. Bo drogie panie, kto dzióbka dostanie, docenią życia smak. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, bo przecież to nic złego. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, jeszcze jednego. Raz, dwa, trzy, cztery, dzióbka mi dej, dzióbka słodkiego. Bo drogie panie, kto dzióbka dostanie, ze szczęścia fruwać chce jak ptak. Bo drogie panie, kto dzióbka dostanie, docenią życia smak.
Uwaga, uwaga! dziewiętnastego czerwca urodziny obchodziła babcia Róża Mazurek ze Świerklon. Nasza babcia kochana urodziny ma od rana. My w tym dniu przybywamy i życzenia jej składamy. Dużo zdrowia i radości, więcej szczęścia, mniej przykrości. Niech ci, babciu, słonko świeci, każdy dzień radośnie leci. Teraz przyjmij od nas kwiaty i żyj dla nas do stu lat. Życzenia składają wnuczka Sabina z rodziną, wnuczka Joasia też z rodziną oraz Ola. A do życzeń dołączają się syn Chimek, Jurek i córka Urszula.
Do solenizantki pieśniczka Kochane Dziadki.
Choć kupa lot już mocie, w krzyżu nie rozsiekło fest. Oczy nie te, dobrze wiecie, bo życie takie już jest. Niekiedy wspomną się czasy, jak małym szkrabem rzekł był. Terozki tak kombinuja, jak dziś odwdzięczyć się mu. Kochane babcie, dziękuję wam za to, żeście z nami są. Za wychowanie i ciepły dom, za to, że rodziców mam. Teraz się cieszę, że wnukiem jest, mieć takich dziadków to skarb. Tu skuli waszego święta dziś o sto lat życzę wam. I taką piękną piosenką z serca dziękuję wam. Teraz są żeście radzi, że wnuków tela nos jest. Jak się rodzinka gromadzi, we izbie brakuje miejsc. Dziś oginał wasze święto, więc życzeń przyjmijcie moc. Wnuki o was pamiętają, życie nam ze sto lat. Kochane babcie, dziękuję wam za to, żeście z nami są. Za wychowanie i ciepły dom, za to, że rodziców mam. Teraz się cieszę, że wnukiem jest, mieć takich dziadków to skarb. Tu skuli waszego święta dziś o sto lat życzę wam. I taką piękną piosenką z serca dziękuję wam. Kochane babcie, dziękuję wam za to, żeście z nami są.
Za wychowanie i ciepły dom, za to, że rodziców mam. Teraz się cieszę, że wnukiem jest, mieć takich dziadków to skarb. Tu skuli waszego święta, dziś o sto lat życzę wam. I taką piękną piosenką z serca dziękuję wam.
Terozki krótko przerwa, ale bydźcie z nami, bo za chwilkę kolejne życzenia.
Zaraz wracamy.